Czuję, że uwalniam, jak chodzi, uwalnia, to uwalnia, rozwolnienie łapiesz, łapiesz, o co biega, albo nie łapiesz, że to męczy cię to, że to dręczy, uwalnia się, jak to sprawia, tutaj, że to, tutaj to wyprawia, tutaj, że to sprawia, sprawia to, że mam tutaj do napędza mi stan taki praw, mi to wszystko, bo chcą zabrać, że to wszystko niczym kara, tutaj kara, to wszystko zacisk, zacisnął to, że to męczą, że to wszystko nieco dręczyć, bo to głowę. Masz przekaz mowę, bo uwalniam to zdrowe, że to wszystko, kiedy wylewam to słowie, tutaj, że to posłowie, tutaj jej pozostaw, pozostaw to słowie, że to dostaw, tutaj zostaw, odstaw, no potem uwalnia się, niczym we mnie to powodem. Tak, że dalej tam, tutaj stan, taki, że to praw i nie zabierać choćby czasem tutaj był, nie, tutaj taki jakby, jakbyś to ułożył, jakbyś to dołożył, że to wszystko wiązać, wiązać, uwalniać się, kiedy rozwolnienie złapać. Złapać taki wniosek, jaki poszedł z tego, bo dopiero dostęp tutaj, że to ripostę ciętą, że to wszystko niczym tutaj wersją piękną, to wypielba, wypiewam, tutaj jak uwalniam, tutaj mutno, tylko miewam taki stan, taki praw, mi to stan, że to nie zabrane, że to wszystko jak dobrane, tutaj jak uwalniam, że to prawie się dobrze, jak dusza, bo to różnie, różnie wychodzi, nie, nie iść do już na próżnię, że to wszystko różnie. Widzisz tą różnicę, jak to tutaj od początku, tutaj do dzisiaj, to widzę, to dzisiaj, to równać może się z tym, jak uwalniam. Uwalniam się z duszy, bo to ruszy, ruszy mnie, ruszy, powróży, tutaj duży, tutaj, że to jeszcze duże, jak to uwalnia się, to zmierza. Tutaj to wylewam, jak uwalniam, to to miewam, że to taki pram, tutaj, że to gram, dalej, to to dostawię. Coś po sobie pozostawię i to walnę. Tutaj jak uwalniam, jak uwalniam się mnie, tutaj, że to bardziej i nie pójdzie w ziemię, jak to w korzenie wzrasta, miewam, tutaj jak uwalniam, to to wlewam.